Dobra.
Bardzo się cieszę, że Was widzę. Stęskniłam się za Wami.
<laughs>
<laughs> Jestem bardzo zadowolona po poprzedniej sesji. Naprawdę dużo zmian nastąpiło. Ja, ja nie jestem taką osobą, która tak łatwo zauważa zmiany, a tutaj widzę, widzę i tak sobie dzisiaj wróciłam do tych poprzednich punktów i w każdym coś się zmieniło.
Super. Mhm.
Niektóre bardzo, niektóre trochę mniej, dlatego do tego teraz wracam.
Super. Dobra. Lecimy, proszę Panią. Tutaj mamy punkt szósty i w tym punkcie szóstym mamy bardzo dużo rzeczy do zrobienia.
Mhm.
E, I nie wiem, czy nam się to uda zrobić e, Laurę, bo to Laura ma na imię, córka, tak?
To może od niej zaczniemy.
Ona jest najważniejsza, rozumiem teraz, tak?
Eee, no tak, tak, ona jest najważniejsza.
Dobra. Dobra, to zróbmy z nią. Ile ona ma lat, e, dziewczynka?
Prawie cztery, za miesiąc cztery latka.
Cztery lata. Super. Dobra, to zrobimy. Super.
O tych histeriach chciałam powiedzieć, bo e, Laurka teraz już jest starsza, ale jak była mała, to bardzo często wpadała w takie amoki, budziła się w nocy, w takie histerie, jak gdyby była w takim amoku, nie można było jej dobudzić, to czasami trwało pół godziny, czasami godzinę.
No.
Zawsze niespokojny sen, do tej pory śpi bardzo.
Maciuś?
Mhm.
Zaczynamy od Laury, bo to jest najważniejszy temat, pani Małgosia mówi. Okej.
Mhm.
Jak ją widziałeś, powiedz mi?
Czy jak widziałem ją będąc w brzuchu, <clears throat> największym właśnie takim problemem, który ona doświadczała, to było takie poczucie braku bezpieczeństwa. Przez to, że mama miała jakby wątpliwości w to, y, czy uda jej się właśnie tą ciążę donosić, ona automatycznie będąc w środku miała takie poczucie, że ten jej byt jest taki niepewny.
Mhm.
Że to nie jest takie na sto procent, że ona przeżyje i cały czas jest takie właśnie napięcie. Ona jakby przy-, przyzwyczaja się poniekąd do tego stanu, jest to dla niej coś normalnego i kojarzy to z życiem.
Mhm. A co kojarzy z życiem?
To właśnie takie napięcie, ten stres, y, I właśnie tą walkę, to co pani właśnie mówiła o tym, że ona jakby próbuje, cały, cały czas próbowała mamie dać znać, że, że żyje. Ona musi cały czas to udowadniać innym.
Dobra. Mhm.
Tu się niestety uruchomiły właśnie w trakcie ciąży z tego lęku o to jej przeżycie, uruchomiły się też traumy jakby związane ze śmiercią. I to też widziałem w tych, y, kiedy nie można jej wybudzić w trakcie nocy,
Mhm.
y, to widzę jakieś takie przebitki, y, no bo ona jeszcze jest bardzo mała i jakby nie ma tak mocno zatar- zatartych tych wcieleń, powiedzmy.
No.
Ona ma dalej jakby taki dostęp do, do, do siebie z kiedyś i widzę, że po prostu momentami przeżywa po prostu swoją śmierć wtedy. Widzę, tak specyficznie mi się rzuca jakiś taki jeden bardzo mocny obraz. Y, jakaś dziwna przestrzeń, to nie jest jakby na ziemi. Y, trochę to przypomina aborcję, którą ona jakby przeżywa siebie samej.
Poczekaj, żebym dobrze zrozumiała. Ona jest małym dzieckiem, które jest, które jest e, aborcjowane.
Tak, to jest jakaś przestrzeń, gdzie widzę jakieś inne istoty, to nie są jakby ludzie. Y, to wygląda jak jakieś doświadczenie, bo ta istota, która jakby ma w sobie to dziecko, nie jest taka sama z wyglądu jak te, które przeprowadzają ten eksperyment.
Poczekaj, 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 poczekaj. Gdzie my, kurna, jesteśmy? Bo ja nie bardzo teraz rozumiem. My, rozumiem, nie jesteśmy na ziemi.
Nie.
Jesteśmy w jakimś, w jakiejś przestrzeni, powiedziałeś, czyli zupełnie odmiennej niż tutaj naszej.
Tak. Tak.
Ona jest, ona jest jako istota, która ma się urodzić u jakiejś istoty, rozumiem, tak? Nie u człowieka.
Tak. Tak, dokładnie.
Okej. I teraz tak.
Z racji tego, że tutaj i w jednej, i w drugiej sytuacji jest to okres właśnie ciąży i jest zagrożenie życia, to jej się po prostu przeklejały, przekleja to doświadczenie. Ono, ono się bardzo mocno w niej zapisało.
Wytłumacz, teraz Maciuś, pójdziemy tak, dobra, tam, dobra, bo ja muszę to zrozumieć. Powiedz mi, co tam się odbywa?
Mhm.
Oni usuwają jej ciążę, ona idzie na aborcję usunięcia płodu?
Ona z tym walczy, ona, jest, ona nie chce tego, żeby tak się stało.
Czy jest zmuszona do tego ta istota?
Tak, bo ja ją widzę taką jakby przypiętą, ona jest jakby częściowo sparaliżowana. Próbuje walczyć, ale jej się to nie udaje. I widzę właśnie dwie istoty, które to dziecko usuwają.
A dlaczego ona, to ona nie chce usunąć, rozumie, tego dziecka?
Nie, nie, nie. Ona jest tam z przymusu.
Gdzie ty, powiedz mi, jak te istoty wyglądają?
Najbardziej przypominają takich szaraków.
A ta, a ta, a ta kobieta?
Tylko są troszkę wyższe. Ta kobieta ma taki kolor jakby, jakby sina ma całą, tak, to jest taki niebieski, ale taki wpadający w szary kolor skórę, ale jest bardziej jakby przypomina z wyglądu człowieka, ale troszkę są tutaj pewne różnice. To nie jest ta sama rasa, ale jest bardziej jakby podobna ludziom niż tamte drugie istoty. Ona ma przede wszystkim emo-
Rozumiem, że oni nie są z jednej. No.
Nie, nie, nie. Ona widać, że ma jakby emocjonalność, tamci nie mają tego.
Jakim prawem oni dokonują aborcji?
No oni ją porwali. Przeprowadzają jakieś swoje doświadczenia na niej. Mutują je. Ja potem widzę to dziecko w jakiejś takiej jakby kapsule i oni cały czas nad tym pracują i modyfikują ją. Zmieniają ją genetycznie. No i eksperyment się nie udał, ta istota zmarła.
Okej. Okay. Żebym mogła to pojąć, co ty do mnie mówisz, bo jest to dla mnie zaskoczenie, muszę stwierdzić. Ale wiem, że takie rzeczy istnieją, natomiast nie wiedziałam, że kiedyś dojdziemy do tego w naszej sesji. Maciuś, oni wyciągają z niej to dziecko, czyli robią jej aborcję. W którym miesiącu ciąży to się odbywa?
Czy u nich to chyba w ogóle inaczej trwa? Natomiast to jest taki moment, chwilę przed tym, gdzie gdyby urodziła, to jeszcze to dziecko mogłoby samo funkcjonować.
Dobra.
Oni potrzebowali, tak, oni potrzebowali, żeby to dziecko było jeszcze w okresie, w którym jest zależne od matki.
Przeżyć. Mhm. Dobra. Wyciągają jej to dziecko. Co z kobietą, która przechodzi tą aborcję?
Tak. Zabijają ją od razu. Robią na niej badania, sprawdzają jej tamten genetyczny kod i tak dalej. Potem na tym dziecku tam zaczynają wprowadzać zmiany. Ona nie jest dla nich aż tak istotna jak to dziecko, bo oni chcą wprowadzać zmiany, żeby ono się rozwijało już z tymi zmianami. Oni jej tylko potrzebowali jako wzór.
Okej. Sprawdź mi, tak. Rozumiem, że Laura teraz śpiąc w nocy, mając kontakt z jakby z tym, z tym wspomnieniem, rozumiem, że ona cały czas przeżywa w kółko i w kółko to doświadczenie w jakimś stopniu?
Tak.
Okej. Sprawdź mi bardzo cię proszę, w jaki sposób oni znajdują tą istotę, tą kobietę, bo to rozumiem, no obojętne, bo to humanoidalne, to może to jest kobieta, rozumiem, tak? Czy tam jest płeć?
Tak, tak, tak. Jest.
Okej. Okay. Sprawdź mi proszę, w jaki sposób oni porywają tą kobietę.
Widzę jakąś taką przestrzeń, jakąś planetę, na której jest dużo ras, gdzie się jakby one mieszają, mają ze sobą kontakt i po prostu ją porywają.
No po prostu jak?
No widzę, że tak jakby ją wprowadzali w taki właśnie stan jakby odrętwienia, po prostu łapią ją, zabierają ją jakby na to jest jakiś pokład jakiegoś statku i odlatują po prostu stamtąd, zabierają ją do siebie.
Okej. Dobra.
Taki duży jakby statek, taki statek matka.
Dobra. Maciuś, bardzo cię proszę, idź do momentu, kiedy oni zbliżają się do niej. Jak ona ma na imię?
Ajana.
Idź do momentu, kiedy oni się do niej zbliżają, proszę.
Mhm.
Zrób mi tam stop klatkę.
Mhm.
Ja wchodzę. Sprawdź mnie proszę na poziomie D N A, czy to na pewno jestem ja.
Mhm. Znaczy to jest pani, ale jest pani takiej rasy jak...
Jestem inna.
Tak.
Wiem. Mhm. Okej. Chcę tylko, żebyś sprawdził, czy to jestem na pewno ja. Po, po D N A wiem, że wyglądam inaczej w tej chwili.
Okej. Tak.
Mhm. Okej. Ja staję przed Ajaną. Powiedz mi, gdzie ona jest? Ona śpi w tej chwili. Co to jest za moment?
Nie, nie, ona idzie, to jest jakby jakiś taki, widzę jakby ulice, przejścia i ona idzie jedną z dróg.
Dobra. Masz tam stop klatkę?
Tak.
Okej. Ja chcę stanąć między nią a nimi.
Mhm.
Okej. Puść czas, bardzo cię proszę.
Przyglądają się tylko. Nie podchodzą ostatecznie.
Łapy precz! Bo się z wami porachuję, to będziecie pamiętać to przez kolejne tysiąc wcieleń. Już mi stąd!
Mhm. Odeszli stamtąd. Ta istota, która jest za panią, jest...
Maciuś, ja wychodzę.
A, okej.
No, mów.
No była jakby zaskoczona całą sytuacją, nie widziała pani wcześniej.
Wiem.
Trochę była przerażona wszystkim.
Chcę się odwrócić do niej.
Mhm.
Witaj, Ajano.
Zapytała, kim pani jest.
To nie ma znaczenia, kim ja jestem. Znaczenie ma, po co przyszłam do ciebie. Chcę stworzyć dla ciebie bezpieczne miejsce. Co ty na to? Żeby nigdy nie przydarzyła ci się krzywda i twojemu dziecku.
Zapytała, czemu miałaby się jej przydarzyć krzywda.
Mhm. Dotknij... Nie, nie chcę, żeby miała te wspomnienia nawet. Bo taki jest świat, kochana. Przyszłam po prostu cię zabezpieczyć, nic więcej. Nie chcę ci tłumaczyć tych rzeczy i nie chcę, żebyś miała wspomnień. Żadnych wspomnień nie chcę takich. Musisz...
Ona teraz jakby sprawdzała pani intencje, jakby się tak przyglądała do środka.
Mm, okej. Dobra, okej.
Mhm.
Mhm. Pozwolisz mi zabezpieczyć cię i twoje dziecko?
Tak.
Okej. Ja ci się rozkłada ręce, łączę się ze światłem i miłością i tworzę wokół niej bańkę energetyczną, która zabezpieczy ją i jej małe dziecko. Tak, żeby nigdy żadna nacja nie zrobiła jej krzywdy i żeby nigdy nie brała w eksperymencie jakimkolwiek, żadnego doświadczenia nie miała z eksperymentami.
Mhm. Na tej bańce pojawił się jakby taki symbol, który oznacza jakiś takiego rodzaju immunitet, nietykalność.
Dokładnie tak. Wszystkiego dobrego, Ajano.
Hmm, podziękowała.
Do zobaczenia. Maciuś, ja wychodzę.
Mhm.
Sprawdź mi bardzo cię proszę teraz, po tych zmianach, które zostały dokonane, czy Ajana i jej dziecko przeżywają i czy wszystko tam się dobrze kończy. I sprawdź mi proszę, czy kiedykolwiek zdarzyło się tak, że oni próbowali na niej jakichś, e, jakichś badań genetycznych albo jakichkolwiek badań.
Tak. Nie.
Okej. Wyjdź stamtąd, proszę.